Także witam was widzowie w kolejnym odcinku z Wujkowej Farmy, w kolejnym odcinku na starcie możecie wpaść tam na wszystkie linki w opisie, tam na dole zostać suba, lajka, dzwonek. Będzie miło, a my co? Palimy dzisiaj 55 i jedziemy na sianokosy naszych łąk. Rotajkę mam tutaj, także bezpośrednio podpinam i będziemy cisnąć na naszą kochaną na nasze kochane łączki. Jeszcze kawałek. Można podjechać. Opa, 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 już podniosł i idzie. Ja tam motyl się trochę przestawił, ale dobra, nieważne. Mamy wszystko tutaj zaczepione, można cisnąć. Dobra, jedziemy. A wałek wziąłem. Dobra. Wejdziemy sobie tutaj już tutaj przed nasze pole, które talerzowaliśmy. Chyba. Nie wiem. A jak nie, to nie. Zaczniemy sobie od tamtąd. Dobra, wyjdziemy sobie, a możemy sobie opuścić ją. Gdzie się nam lżej, można by rzec, robiło, tylko włączymy sobie siłę, bo ja zapomniałem wyłączyć na poprzednim odcinku. Musimy sobie przejść z tamtej strony. Tutaj był taki pstryczek. Czekajcie, bo albo on działa, albo nie. Może musi być podniesiony jednak. Dało się, pamiętam, że dało się rozkładać, nie? O, może jednak nie. Może coś się zepsuło, dobra. Ale wałek i tak trzeba wyjść, założyć. A widzicie, chciałem trochę realniej dla was. To jednak się nie dało. I teraz co? Włączamy wałek. Niech się rozpędzi trochę ta kosiarka. Dobra, do tyłu, do przodu i można cisnąć w sumie. Kosi? Kosi.
Dobra, można jechać. Jako tak. No to światło mogę pogasić. O. Dobra, no i będzie git, słuchajcie. Jako tako będzie. Trochę zboczyłem z kursu, ale to też przez to, że na Facebooka i na to chcę powrzucać te wszystkie swoje rzeczy. No i dobra. No, fajnie, że mi się jedna rzecz nie skopiowała. Muszę właśnie tak sobie popatrzeć trochę, widzowie, także was przepraszam. Czekajcie, dajcie mi sekundkę. To sobie skopiuję jako całe i tyle. O, i niech się publikuje. W międzyczasie, a ja sobie pokoszę. Nie możecie sobie zostawić lajka, suba, będzie miło, tam do znajomych wpadajcie też na linki wszystkie ważne, które są w opisie, już bo nie chcę się tak co odcinek gadać o tym samym. Dlatego tak mówię w skrócie. Jakby ktoś się pytał, czemu mam tak ładną grafikę, no to dlatego, że mam shadery jeszcze zainstalowane plus oświetlenie. Dlatego, oczywiście od Jankusa Bożego. Także pozdro Jankus, dla ciebie mordko. <laughs> Do 25 chyba też tam coś może wyda, zobaczymy. No właśnie, do 25 też trzeba sobie jakieś oświetlenie ogarnąć, bo to co jest, to jest trochę tragedia tam.
Też 25 jest na kanale, także wszystko będzie. Jak będą mody i to się przeniesiemy do 25, ale na razie to trzeba grać i ogarniać tutti. Pewnie za pół roku to dobre mody wyjdą, ale to dopiero za pół roku. Do tego czasu to trzeba coś jeszcze robić. Także no takie życie, nie? 22 nie zniknie, dopóki nie będzie. Jak będą fajne mody, to wszystko się przeniesie, nie? Bo na konwertach bym nie chciał dla was robić żadnych serii. No tak to bym sobie już dawno mógł zrobić konwert jakiejś maszyny i na zielonce sobie grać tam po polskiemu. Ale nie chcę tak. Wolę sobie poczekać, aż ludzie zaczną ogarniać, bo ja bym sobie mógł na sam zrobić te konwerty tych modów ważniejszych, ale to jest dużo roboty, nie? A już pewnie ludzie działają przy tym, także sobie poczekam ten czas. No, ale rotacyjna najlepsza tutaj w ogóle. Wejdziemy zaś jeszcze jeden kółko, to zrobimy sobie jakieś fotkę. To ja też tych bel z tego siana też chcę mieć, dlatego trochę musimy sobie ukosić, tak czy siak. Na razie mamy dwie łąki, także dużo na to nie jest, ale zawsze coś. Bo nie chcę teraz tej miedzy przykosić, bo sąsiad będzie, to jest moje, ale będzie, że granicę jeszcze koszę. Dobra, wyjdziemy sobie fotkę pierdolnąć. Bo ja nic nie mam ogólnie. A wiecie, mi potrzebne są takie rzeczy. No i dobra. No w kolejnym odcinku najwyżej przyjdziemy sobie poprzetrząsać, może coś takiego. I chyba, że nam dojdzie jakaś łąka, no to... No to się jeszcze jedną łąkę pojedzie jakąś wykosić zawsze, nie?
I to jest też blisko domu, bo patrzcie, tu sobie przez krzaki nawet bym mógł przejechać na tą łąkę. Ale nie będę tych krzaków na razie wycinał, bo to też jest sąsiadowe zaraz. Że, no bo mi się z sąsiadem jakoś dogada ten kawałek tutaj. A tak to sobie na razie będę jeździł tak, albo tu, albo tu przez to pole, póki nie jest zasiane nic. Ani zaorane. No i dobra. I to już jest drugi w ogóle odcinek, jeszcze jeden i mamy 3, może 4 uda się nagrać. Jeszcze flysticka, tylko free tracka brakuje, ale to ogarniam ten temat, żeby tu był jakiś. Nie wiem, czy nam to się w ogóle uda dzisiaj to skończyć, te dwie łąki, które chcę. Bo jedną to na pewno się uda ogarnąć w ogóle 10 minut, także możecie wpaść do znajomych na moje social media. Daj mi suba, lajka z dzwonkiem, będzie miło. Możecie mnie wesprzeć jakby co. Link do Tipply w opisie. Także będzie miło. Dobra. Nie, ta łąka nie jest taka duża, to się szybko ogarnie. A ta 60 jest bardzo piękna, tak szczerze. Czy 55 jest? Te lampy tylko takie dziwne z tyłu ma, no takiego musi mieć. Bo ja chyba takie wziąłem, wybrałem nawet. Takie LEDowe bardziej.
To mijak to... No. Się ogarnie prędko. Dobra, to jeszcze objedziemy dookoła jeszcze jeden raz tutaj, po tej stronie. A tak to będzie git skoszona łąka, nie? Co tu więcej mówić. Co jeszcze trochę podkoszę. Jak mogę, to skorzystam z okazji. No trochę koło krzaka, tak wiecie. Pykiem. I tutaj to i to jest koniec tej łąki, to jeszcze tam jaki tak lekko przejdziemy, też poprawimy. O, pyk. Można podnieść jak najbardziej. Wałek odepniemy, ją złożymy. W ogóle może ten mi się przestawiło.
No nie, no ale to tam normalnie. Dobra, to się zjebało po prostu i tyle w temacie. Ale dało się tą kosiarkę rozłożyć tak z tego, tylko może coś mi się przestawiło w tym. No to już wybaczycie mi chyba widzowie to raczej. I co? Jedziemy na kolejną łąkę. Już nad kierunka nie będę pyk. Te łąki są tak blisko domu, że naprawdę zwożenie tych bel to nie będzie nic, nie będzie to problem, o, może bardziej tak to określę. W kolejnym odcinku sobie dokończymy chyba tę łąkę i zaczniemy przetrząsać w ogóle. Mam nadzieję, że jeszcze jakaś łąka dojdzie, bo chcę trochę zapasu sobie zrobić, a też żeby jeszcze drugi pokos może mi wyjdzie, to jeszcze może się uda skosić, nie? We wrześniu jakoś. Miejmy nadzieję, że będzie, nie? Może mniejszy, ale mam nadzieję. Też te wszystkie pola trzeba jeszcze ogarniać. No tu stalerzować jeszcze muszę, ale te sianokosy też trzeba zrobić, bo ta trawa to wysoka już jest, gęsta. I nie ma kiedy kto za mnie skosi, to chociaż sam sobie to ogarnę. Akurat zaraz 7 o 20 minut będzie, no to... A później weźmiemy 30, tylko umyjemy na początku trochę, żeby wiecie. Trochę ładnie się prezentowała i patura je odepniemy na razie. Albo nie będziemy odpinać, tylko chyba tam łyżka czy coś jest zapięte, to odepniemy. Zobaczymy zresztą. A ta łąka też nie jest za duża. Ta jest chyba mniejsza niż tamta, tak mi się wydaje, nie? Tak jadę, jadę. Końca nie widać. Także już będę ja widzę odcinki ponagrywane dla was. W sensie jeszcze tylko dostałem 4 tam chyba odcinki z od zera do nagrania. I wtedy mam już naprawdę spory zapas jeszcze na kolejny, na ten cały tydzień. Już nie muszę w tym tygodniu ingerować w to. Tylko będę musiał wrzucać wam te filmy jakoś.
Chyba jutro Wujkowa, później wychodzi chyba Wschodni i w środę znów wychodzi Od zera. Na to by wychodziło. Później znów Wujkowa, Wschodni i Od zera. Czyli macie chyba w sobotę Od zera wtedy. No chyba tak. Może też będę się starał nagrywać dla was po dwa odcinki na weekend. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to z czasem. Bo jednak by było fajnie, jakbyście dostali tak. Jutro też do szkoły, widzowie, chyba. Nie wiem, co w sumie co jutro jest, nawet już mi się nie chce nawet patrzeć teraz. No te wszystkie odcinki, które teraz oglądacie, to cztery. Nawet to talerzowanie za słupie, to jest nagrane tego wszystkiego tego samego dnia, także no. Dobra, widzowie, ja będę wam dziękować za odcinek kapitalny. Do kolejnych odcinków, widzowie, bo to już naprawdę, że to ponagrywać, to jest multum czasu. Dziękować i do kolejnych odcinków, na razie i cześć, widzowie.